Witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku. Pewna brytyjska para doświadczająca aktywności paranormalnych w swoim mieszkaniu zdecydowała się dokumentować wszystkie zdarzenia i dzielić się nimi w internecie. Wszystko zaczęło się od tego krótkiego nagrania. Wyglądało jednak na to, że wraz z upływem czasu cała sytuacja staje się poważniejsza, a niepokojące zjawiska coraz bardziej zyskiwały na sile.
Beautiful moment and a beautiful picture. And well, beautiful
What the fuck?
The drawer.
Podobna sytuacja wydarzyła się, kiedy lokatorzy opuścili mieszkanie, zostawiając włączoną kamerę.
Bye.
What? Cupboard light.
Tuż po ich wyjściu kuchenna łyżka uniosła się w powietrze. Następnie sama z siebie otworzyła się górna szafka kuchenna, a każdej z tych aktywności towarzyszyło tajemnicze stukanie. Oczywiście paranormalne zjawiska miały też często miejsce w nocy.
Hell. Stop! Hell. Stop!
Mieszkańcy spali na kanapie w salonie, kiedy obudził ich dźwięk nie tyle co samoczynnie otwierającej się szafki, a gwałtownie wypadających z niej artykułów. Po tym wszystkim autorzy nagrań na wszelki wypadek postanowili zaopatrzyć się w słynną tablicę Ouija, jak i w miernik pola E M F, ale jeszcze nawet zanim mogli przeprowadzić seans, doświadczyli kolejnej niespodziewanej aktywności.
Right, so the doorbell's going. We're not expecting anyone. So I'm just filming just in case it is more activity. Um,
So weird. There's not even anyone out there.
why is it so bright? What's going on? What the hell?
Jeden z wieczorów został zakłócony niespodziewanymi natarczywymi dzwonkami do drzwi, jednak kiedy je otworzyli, nikogo tam nie zastali, a zamiast tego kamera zaczęła się dziwnie zachowywać, zupełnie tak jakby coś zakłócało jej działanie. A wszyscy przecież dobrze wiemy, że sprzęty elektroniczne bardzo często wariują w bliskiej obecności duchów. Nie da się nie zgodzić, że natężenie niewyjaśnionych zjawisk w mieszkaniu jest duże. Nie możemy też zapominać o obecnych w mieszkaniu zwierzętach i o tym, że one również zdają się wyczuwać coś, czego nie jesteśmy w stanie zobaczyć. Ale mimo że widzieliśmy już wiele, to mam wrażenie, że tak naprawdę to tylko początek ich walki z nieznanym i warto będzie obserwować ten profil.
Autorami kolejnego nagrania są lekarze odbywający nocny dyżur w jednym ze szpitali w U S A. Wbrew zasłyszanym wcześniej historiom o tym, że jeden z oddziałów jest nawiedzony, grupa postanowiła do niego zajrzeć. Myśleli, że to tylko nic nieznaczące legendy, jednak szybko okazało się, że coś w tym wszystkim jest.
You guys, Haunted E R?
What about it?
We're gonna go.
No.
Haunted E R, Haunted E R. I'm gonna look good too. Oh my god, my head is huge.
Stop.
Chloe, so I can't even...
It's just close to the camera.
Huh?
It's just close to the camera.
Yeah, you're right, you're right, you're right. We got a chance for the haunted E R.
The haunted, oh god.
Are you guys ready?
Feels like...
I'm, I'm not excited about this. I didn't even get to finish eating my
I'm kind of excited.
It feels like a, um, we're getting on a, a...
sandwich.
I'm nervous.
You nervous? Why are you nervous?
Because it's haunted.
<laughs> Are you nervous?
Yes? Does it look like there's anybody in there?
Do you see anything? Mm.
Oh, it's a doll.
Oh.
Yeah, it's just a little doll. It's like one of those training dolls.
Oh, it's a train doll, yeah.
I'll put it here.
It's still weird though, yeah.
It's weird.
Nah, look at her.
Oh, that's so weird.
I don't
Oh, it's freaky. Cold, cold, it's cold. Upstairs. It's way upstairs. Yeah, it's upstairs. Oh. Uh, I. Sorry, I thought you were. I thought I felt you were like right behind. It's just freaky. You guys wave in the camera or in the reflection.
Can you like see me?
Hmm.
God, I feel like I'm gonna see
I can't really see anything.
Oh, that's the same room.
something. Oh.
Oh.
God, I'm dumb.
Oh.
What?
Light, look in there.
Oh, the lights are on.
That's weird.
Go in.
Mm. I don't wanna go in.
Go in.
No, no, I'm not gonna go in.
Go in. Go in.
How long do you think we'll be gone for?
Go in. Figure out why the lights are on. I don't like that. I don't like that.
Who cares why the lights are on?
I'm just go. I don't know.
Do it.
They look like evil eyes. You guys gonna come in with me? I'm not going in by myself.
Yeah, of course we're gonna go in with you.
Thanks. Ooh, this feels weird. Was that you?
Yeah.
This room feels weird. Ooh.
Uh. Oh! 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 The curtain moved!
No, it didn't.
Yeah, it did. It moved. It moved.
No, it didn't.
It moved. Yes, it did.
Why would a curtain move?
It did. How did you not see that? Oh, okay. Oh!
Początkowo roześmiana i niczego nieświadoma grupa rozpoczęła zwiedzanie oddziału, jednak uśmiech z ich twarzy zniknął, kiedy w jednym z pokojów zasłona samoczynnie się poruszyła, a zaraz potem coś spadło na środek pomieszczenia. Tak więc, czy w tym szpitalu faktycznie straszy? Czy przedstawiciele tak szanowanego zawodu pozwoliliby sobie na uszczerbek na swoim wizerunku, fejkując takie nagrania? Dajcie znać, co o tym myślicie w komentarzach. Jeśli podoba Ci się ten odcinek, subskrybuj kanał i zaznacz powiadomienia. Z góry dziękuję. Kolejne nagranie przenosi nas do Kolumbii, a dokładniej do szpitala, w którym ochroniarz podczas wydawałoby się rutynowej kontroli budynku był świadkiem dziwnego, niewytłumaczalnego zjawiska.
Arrancar con raíz, pero no sé, sentí que...
Ahí estoy grabando.
Ahí me acalambré, está, yo ahí me acalambré. Mira, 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 mira. <laughs> Ya ahí me acalambré, marica, mira. Yo de ahí no daba para caminar ya, marica, por el huaco en la noche, <laughs> solo. Mira, mira, mira. Pero no se ve la cara de la vela ni la mano, mano.
¿Y tú la viste?
Sí, claro, ahí donde estaba, lo estaba viendo y yo estaba que me moría, marica. Y ahí no podía caminar yo. Mira, ahí está cerrando la puerta. Mira, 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 ahí está cerrando. Después yo le dije, güey, vete para allá adentro.
Ay, sí, mira,
Mira, yo le dije, hey, vete para allá adentro, aquí no vengas a molestar. Ya, tú cómo abres la puerta. De viaje, mira. Mira, mira. Vale, ahí estaba que me tiraba de... Yo, yo la, la verdad de esta galera, man.
Sí, pero acá la puerta amaneció abierta.
Todo eso estaba abierto en la mañana. Yo ahí cerré, salí embalado, mira, mira, yo, ah.
Ochroniarz natknął się na dość dziwne zjawisko, poruszające się samoczynnie drzwi. Zdziwiony tym, co go spotkało, postanowił zwrócić się o pomoc do znajomego, który miał dowiedzieć się, co tak naprawdę dzieje się w szpitalu. Na miejsce przybyło dwóch mężczyzn, którzy na wszelki wypadek śledztwo postanowili rozpocząć od modlitwy, a zaraz po tym przeżyli pierwszą interakcję z nieznanym.
Aquí. Uy, me movieron esa silla. Sí.
Entonces, ¿quieres que yo me vaya? Voy a, a filmar la silla porque van a decir que es hilos, ¿no?
I im dłużej trwało śledztwo, tym więcej trudnych do wytłumaczenia zjawisk doświadczali.
Gonorrea, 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 gonorrea. Ay, se me puso la piel de gallina, marica. Mire, mire, mire el ghost, mire el ghost. Eh, ¿fuiste tú? Alguien pasó allá. Sí, sí, ¿cómo suena el ghost? ¿Eres la misma entidad con la que yo estaba hablando ahorita? ¿No? Escucho sillas de ruedas. ¿Eres un hombre? Marica, la luz. ¡Ay! ¡Mire la luz allá, huevón! ¡Ah! Momentico. Apagaron la luz. Voy para allá. Uy, mi madre. Ay, jue puta. ¿Y eso dónde salió?
Todo está bien, se están escuchando ruidos también acá abajo.
Nada está bien. Aquí me están azotando. Me están prendiendo las luces de las habitaciones y tirándome camillas.
No, Felipe, si es que el sitio está completamente abandonado y como le digo, allá en esa bala no hay luz, no hay luz.
Me acaban de cerrar una puerta. Voy a, voy a entrar a la puerta que me cerraron. No.
No me...
W niewyjaśniony sposób krzesło obrotowe wyjechało na środek korytarza. W tym momencie miernik E M F zarejestrował wysokie wartości, światła w pobliskim pokoju zaczęły wariować, a stolik z drugiej strony korytarza się przewrócił. To wszystko wygląda jak książkowy przykład aktywności poltergeista, jednak to dopiero to, co miało miejsce nieco później, było naprawdę przerażające.
Uy. ¡Jueputa, jueputa, jueputa! Oscar, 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 Oscar.
¿Qué pasó?
Marica, había un niño, huevón.
¡Jueputa, jueputa, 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 jueputa!
Oscar, había un niño, huevón.
Mężczyzna kontynuował spacer po opustoszałych korytarzach, kiedy na końcu jednego z nich zobaczył postać małego dziecka. Postać, która niemal natychmiast znika za ścianą, nie wydając przy tym kompletnie żadnych odgłosów. Tylko czy to właśnie ten byt jest odpowiedzialny za aktywność występującą w tym miejscu? Czy może jednak wszystko jest zbyt dobre, żeby było prawdziwe, a cała historia to nic więcej niż niewinny żart? Ocencie to w komentarzach. A teraz chciałbym przedstawić wam historię Tami, która na swoim profilu dokumentuje wszystkie paranormalne zjawiska mające miejsce w jej domu. A dzieje się naprawdę dużo, zobaczcie sami. W nocy, kiedy Tami spała, znajdująca się w niewielkiej odległości od jej łóżka lalka zaczęła się ruszać, pomimo tego, że w jej pobliżu nie było kompletnie nikogo. Jednak lalka wcale nie była jedyną rzeczą, która zdawała się odżywać. Jak przyznaje sama autorka nagrań, miała styczność z nadprzyrodzonymi zjawiskami już od najmłodszych lat. Jako dziecko widziała duchy, a kiedy skończyła dwanaście lat, zrozumiała, że potrafi się z nimi komunikować. Z początku traktowała to jako dar, dar, który z czasem stał się przekleństwem. Według Tami jej dar sprawia, że wszystkie niechciane duchy przywiązują się do niej, a złe energie opanowały jej dom.
Niejednokrotnie udało jej się również uchwycić tajemnicze E V P. Choć na tym nagraniu nie słyszymy wyraźnie, czy wypowiadane słowa to I want you, czy I warned you, to wydaje się, że kolejne nagranie wszystko wyjaśnia. Podczas wieczornej kąpieli na jednej z kamer udało się uchwycić złowrogi głos mówiący She's mine, czyli ona jest moja. I chyba nie muszę wam nawet mówić, ale takie E V P jest już naprawdę przerażające. A żeby było jeszcze dziwniej, pewnego razu udało się nagrać coś jeszcze. Szczerze, to nie wiem, co jest gorsze, czy złowieszcze głosy na E V P, czy raczej śmiech dziecka i reakcja kota, który najwyraźniej przed czymś ucieka. Co gorsza, cokolwiek przebywa w jej domu, pozwala sobie na coraz więcej.
Last night something pulled the covers off of me. This is absolutely terrifying.
Patrząc na to, jak to, co dzieje się u niej w domu, powoli zdaje się przybierać na sile, możemy założyć, że tak naprawdę to dopiero początek przerażającej historii. Pytanie tylko, jak sytuacja rozwinie się w przyszłości, czego jeszcze uda jej się doświadczyć. Ciężko to przewidzieć, ale na pewno wrócimy do tej sprawy za jakiś czas. Zaintrygowana plotkami dotyczącymi starego więzienia, które uważa się za nawiedzone, grupa mężczyzn postanowiła wyruszyć na jego eksplorację. Rozdzielając się, jeden z mężczyzn uzbrojony w kamerę postanowił zajrzeć do cel znajdujących się na górze. Doświadczył jednak czegoś, czego ani trochę się nie spodziewał.
I uh, may or may not have climbed up because there's no stairs.
Oh fuck! Oh fucking shit!
Kiedy mężczyzna zbliżył się do ostatniej celi, zobaczył w niej stojącą nieruchomo postać. Ciężko powiedzieć, czy faktycznie było to coś paranormalnego, czy może po prostu stojący tam człowiek. Niestety nagranie jest zbyt krótkie, żeby snuć jakiekolwiek teorie, ale niewykluczone, że podczas tej wyprawy udało się nagrać coś nadnaturalnego. Ocencie to w komentarzach. A póki co na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za obejrzenie odcinka i do usłyszenia już niedługo. Trzymajcie się, cześć!